Cześć, Paulo z tej strony. Jak wygląda nowa gra plus w Assassin's Creed Mirage na PlayStation 5? Po ukończeniu gry pojawił mi się komunikat opcji nowej gry plus. Chciałbym ją zobaczyć teraz. Wiem, że minęło już prawie 2,5 miesiąca po tym, jak ukończyłem tą grę, ale jestem ciekawy, bo wprowadzili fajną opcję, którą chciałbym wytestować. Zanim zaczniemy, zobaczmy sobie mapę świata. Wszystko zostało odblokowane na 100%. Przejdźmy sobie do ekwipunku. Zobaczmy sobie, jakie mamy rzeczy i co nam zostanie po uruchomieniu nowej gry. Sporo strojów, ok. Tutaj mam sakwę. Wszystkie umiejętności zostały zakupione. No i wszystkie śledztwa zostały rozwikłane. Dobra, zróbmy sobie tą nową grę. Tutaj nie mamy takiej możliwości, więc wchodzimy w ekran tytułowy. No i mamy kontynuuj, nowa gra, nowa gra plus. Nas interesuje nowa gra plus. Nowa gra plus pozwala na rozpoczęcie gry od początku przy jednoczesnym zachowaniu większości postępów. Twoje surowce, umiejętności, broń, wyposażenie, ulepszenia oraz przedmioty kupione w sklepie lub zdobyte poprzez Ubisoft Connect zostaną przeniesione do nowej rozgrywki. Ukryte nagrody, jeden strój, jedno odzienie, trzy barwniki. Uwaga! Twoje pliki automatycznego zapisu zostaną stopniowo nadpisane nowymi. Upewnij się, że posiadasz zapisany ręcznie plik ze swoimi postępami. Poprzednie pliki zapisu znajdziesz zawsze w menu wczytywania gry. Rozpoczynamy nową grę plus. Tu mam swoje pliki zapisane i co tu piszę? W ramach tego pliku zapisu ukończony został główny wątek fabularny i można go użyć do rozpoczęcia nowej gry plus. Dobra, to weźmy ten może dzisiejszy, zobaczmy. Czy na pewno chcesz wczytać ten plik zapisu dla swojej nowej gry plus? Tak. No i mamy też poziomy trudności. Nie wiem, czy to było przedtem do wyboru, czy nie.
Mistrz Asasynów. Ustawienie przeznaczone dla graczy pragnących intensywniejszej i trudniejszej rozgrywki w ukryciu i podczas walki. Wybierzmy sobie ten najtrudniejszy tryb. Wyzwanie pełnej synchronizacji. Pełna synchronizacja włączona, pełna synchronizacja wyłączona. Klasyczna rozgrywka w Assassin's Creed Mirage. Wszystkie postępy są zapisywane i mogą zostać wczytane ponownie po desynchronizacji. Aktywowanie wyzwania pełnej synchronizacji sprawia, że desynchronizacje będą nieodwracalne. Postępy Basima będą zapisywane po desynchronizacji, ale postępy w fabule oraz misjach zostaną utracone. Wyzwanie to można aktywować dla dowolnej nowej gry na dowolnym poziomie trudności. Po rozpoczęciu nowej gry pełnej synchronizacji nie można dezaktywować. Rozgrywka bez pełnej synchronizacji będzie wymagała rozpoczęcia kolejnej nowej gry. Ukończenie przygody po aktywacji tego wyzwania pozwoli zdobyć unikalne nagrody zależne od wybranego poziomu trudności. Wybieramy, czyli jak zginiemy, zaczynamy grę od nowa. Pominąć prolog i rozpocząć w Bagdadzie. Twoje dane zostaną odzyskane po dotarciu do Bagdadu. Fajna wiadomość, albo możemy rozpocząć od samego początku. My rozpoczniemy od Bagdadu.
Basim, we should keep moving.
I would like to look around first, if I may. Baghdad and its surroundings call to me.
Very well, but do not be long. There will be much to do once we reach Harbiyah.
Look for a lattice-covered courtyard near Shara's mosque. That is where Noor was gathering his information. That is where we will be.
Now, where does my heart take me?
Panie, panowie, tak prezentuje się nowa gra plus poziom trudności Mistrz Asasynów. Pełna synchronizacja włączona. Zobaczmy, jak wygląda świat. O proszę, wszystkie nasze znajdźki zostały. Nie musimy ich z powrotem szukać, ale widzę, że jednej rzeczy brakuje w każdej lokalizacji.
A, chyba chodzi o tajemniczy odłamek. No dobra. Sprawdźmy ekwipunek. Oryginalny strój Bajeka. Ciekawe, to my dostali. Tutaj tak samo. Przedmioty zadań zniknęły oczywiście, bo będziemy je wykonywać od nowa. Ale księgi zostały, fajnie. Narzędzia sprawdźmy. Wszystko zostało na maksa. Teraz umiejętności tak samo zostały, które zostały przeze mnie wcześniej zdobyte. Ale możemy je zrestartować i zaczynając nową grę plus możemy sobie przypisać w innej kolejności, to tylko od nas zależy. Dobra, odkryliśmy siedzibę w Habrii.
So this is a Hidden One's bureau.
Odblokowano zawartość bonusową. Dirhamy 600 sztuk. Okej, czyli po odkryciu naszej pierwszej kryjówki mamy dostęp do śledztw. Tak jest. No i zabawa zaczyna się od nowa. Śledztwa są w tym momencie aktywne. Mamy mapę świata. Fajnie, widzę, że punkty widokowe od nowa trzeba odblokować, żeby móc używać szybkiej podróży. Tutaj mamy nowicjusz i mamy właśnie ikonkę ostatecznej desynchronizacji. Okej, no to przyszedł czas na to, na co wszyscy czekamy, zobaczyć, jak wygląda ta desynchronizacja. Tu mamy pierwszego kolesia, zobaczmy. Okej, skrytobójstwo działa. To jest kolejny koleś.
I tu mamy kolejnych. Udało mi się go pokonać w ostatniej chwili. Kto tu jeszcze jest?
Our scholars advise us that the signs point towards
Okej, mamy strażnika.
Playtime's over.
O, to było dobre, Basim, uciekaj. No i dobra, mamy. Teraz naprawdę walka jest wymagająca. Wspomnienie utracone. Wyzwanie pełnej synchronizacji. Przyczyna desynchronizacji: śmierć w walce. Basim utracił pamięć. Rozpoczniesz grę od początku. Poziom trudności mistrz asasynów. Zobaczmy, kontynuuj. No to dobra, mamy to już potwierdzone. Za każdym razem jak zginiemy, grę zaczynamy od nowa po włączeniu tej opcji.
Basim, we should keep moving.
Now, where does my heart take me?
<laughs> Okej, za każdym razem po śmierci będzie nam się pokazywał ten komunikat. Myślę, że jest to mega wyzwanie dla graczy ukończyć nową grę plus na najtrudniejszym poziomie Mistrz Asasynów z włączoną pełną synchronizacją. Zobaczmy sobie jeszcze szybko, jak mapa wygląda. Tak jak myślałem, zaczynamy wszystko od nowa. Więc to by było na tyle. Tak właśnie prezentuje się nowa gra plus Assassin's Creed Mirage na PlayStation 5. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!